Nowy sezon jest dosłownie za rogiem, a my mamy nowe zwiastuny, informacje o rozgrywce, karnet bojowy następnego sezonu, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy na swoim koncie w Fortnite nagle chcielibyście mieć wszystkie skiny, to zostawcie tu łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ilu nas jest. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc to, że w następnym sezonie piątym wracamy do rozdziału pierwszego, jest już nieuniknione. Na samym początku mieliśmy właśnie zwiastuny w realnym życiu, które po prostu otrzymywali twórcy. Między innymi właśnie Ninja otrzymał wielkiego burgerka, Dr. Lupo otrzymał właśnie taką kawę, Tim the Tatman głowę pomidorka, a Karysz JD właśnie tablicę Track and Oasis. No i właśnie później otrzymywaliśmy już tylko i wyłącznie większe zwiastuny. Między innymi na właśnie Twitterze Fortnite'a pojawiło się coś takiego, czyli Sprint or Mantle, Your Choice, Back to Chapter 1 i oczywiście data następnego sezonu. Także to już tak naprawdę tylko i wyłącznie potwierdza nam właśnie powrót do rozdziału pierwszego. No i oczywiście tą samą grafikę między innymi, no że tak powiem, udostępniło Amazon Luna i ogólnie większości rzeczy powiązanych z Fortnite'em. Także no jest to już dosłownie 100% pewne, że w następnym sezonie wracamy do rozdziału pierwszego, co już myślę, że większości osób wie. Oczywiście, moi drodzy, właśnie teraz przejdziemy sobie do zmian w rozgrywce, ponieważ wiadomo, że rozgrywka całkiem sporo się zmieni. Między innymi właśnie powrócimy na starą mapę, czyli na mapę rozdziału pierwszego, która pierwotnie miała być w 60% mapą rozdziału pierwszego, a te pozostałe 40% miało być właśnie rozdziałem czwartym, lecz jeden z leakerów napisał, że w następnym sezonie ma być w 100% mapa właśnie z rozdziału pierwszego. Także myślę, że informacja jak najbardziej na plus. Przy okazji poznaliśmy, jakie właśnie przedmioty do poruszania się właśnie powrócą. Między innymi z takich po prostu można by powiedzieć, że pojazdów powrócą do nas quady, przy okazji samoloty, wózki sklepowe, wózki golfowe, jak i przy okazji deskolotki. Także generalnie myślę, że i właśnie te oto przedmioty są jak najbardziej spoko. Jeżeli chodzi o właśnie bronie na następny sezon, to tak naprawdę wiemy, że mają powrócić stare modele, ogólnie całkiem spora część starych broni, więc tak naprawdę jedyne, co jest chwilowo potwierdzone, no to zwykła pompa, jak i przy okazji pompa taktyczna. No i zapewne również stary Scar, no ale tak naprawdę nic więcej w sumie nie wiemy, także no to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi właśnie o zmiany w broniach. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy do jednej z ciekawszych rzeczy, czyli skinów i karnetu bojowego sezonu 5.
Więc no oczywiście do sezonu 5 zostało już niewiele, ponieważ jeszcze tylko i wyłącznie 5 dni, no a my znamy już parę skinów z następnego sezonu. Między innymi pakiet startowy, który wygląda tak, jak teraz widzicie na ekranie i wygląda on naprawdę, ale to naprawdę ciekawie, patrząc na to, że jest to właśnie reskin tego Strażnika Miłości, tylko że na wersję taką ognistą. Przy okazji, moi drodzy, poznaliśmy nadchodzącą właśnie listopadową ekipę, no i mamy tutaj również reskina kolejnego, czyli właśnie reskina skina hybrida, który był dostępny pierwotnie w sezonie 8, no i oczywiście ten jest dostępny ze wszystkimi takimi dodatkowymi stylami. Także mamy już właśnie dwa reskiny. No i generalnie teraz przychodzi bardzo ciekawe pytanie. Czy na przykład w następnym sezonie w ogóle będzie karnet bojowy? I osobiście wydaje mi się, że będzie. No bo wiadomo, dużo pytań było, czy będzie, czy nie będzie, ponieważ następny sezon ma trwać tylko i wyłącznie miesiąc, więc no dużo osób może mieć problem z wbiciem setnego poziomu. I jak się okazuje, podobno Fortnite ma nam dać po prostu szybsze levelowanie, czyli będziemy szybciej wbijali poziomy, no albo po prostu w ogóle będzie jakiś mini karnet bojowy z po prostu małą ilością skinów, ale generalnie jakie będą skiny w następnym sezonie. Także jest bardzo duża możliwość, że otrzymamy znowu właśnie reskiny, czyli po prostu takie nowsze wersje skinów, które były kiedyś dostępne i teraz na ekranie na przykład widzicie niektóre z nich, macie tutaj na przykład właśnie reskina rybki, przy okazji pomidorka, bananka, bądź też na przykład ryby, no i ogólnie reszty skinów, które były dostępne pierwotnie w rozdziale pierwszym. Także te skiny wyglądają bardzo ciekawie i tak szczerze, jakby tylko z nich składał się karnet bojowy, myślę, że byłoby to bardzo spoko. Kolejną taką opcją jest to reskin całego karnetu bojowego z sezonu 5 rozdziału 1, tylko że na nowszą wersję, czyli sezonu 5 rozdziału 4. No i teraz na ekranie również widzicie to, jak wyglądał karnet bojowy w sezonie 5 rozdziału 1. No i oczywiście skiny stamtąd mogłyby właśnie się pojawić w nowej wersji. Oczywiście, moi drodzy, mamy również parę takich skinów, które mogłyby się pojawić i w sumie są w tematyce Fortnite'a. Na przykład takiego ziomka, czyli takiego ziomka, który wygląda jak punkt zerowy, także w sumie całkiem ciekawie. Jeśli chodzi o jakieś pakiety, to jest bardzo duża możliwość, że w następnym sezonie wreszcie pojawi się tak zwany Moss Legends Bundle, czyli po prostu taki legendy mchu, coś takiego. I wiemy, że w takowym pakiecie będzie między innymi właśnie rycerz mchu, przy okazji właśnie Bright Bomberka, Omega i właśnie będą również kilofy i plecaki do tych skinów. Także rzeczywiście są to takie OG skiny, czyli Omega, przy okazji rycerz, jak i Bright Bomberka. To są trzy skiny, które pierwotnie były w rozdziale pierwszym. Także jest bardzo duża możliwość, że właśnie takowy pakiet się pojawi.
No i tutaj macie właśnie bardzo ciekawy koncept karnetu bojowego, gdzie oczywiście widzimy po prostu zreskinowane, no, że tak powiem, skiny z rozdziału pierwszego. Także tak dokładnie nigdy w sumie nie wiadomo, co nas czeka, ponieważ Fortnite dosłownie w ostatniej chwili może wszystko zmienić, ale zapewne już niedługo wszystko poznamy, także myślę, że bez żadnego problemu. Oczywiście, moi drodzy, bardzo fajną rzeczą też, którą zauważyłem na Twitterze, byłoby dodanie czegoś takiego, a najdokładniej takiego plecaka, który pokazywałby nam datę, od której zaczęliśmy grać w Fortnite'a. Jeżeli rzeczywiście taki plecak kiedyś by się pojawił, to napiszcie w komentarzu, od kiedy wy gracie w Fortnite'a i jaką datę mielibyście wy na tym plecaku. Ja gram gdzieś mniej więcej od właśnie końcówki sezonu drugiego rozdziału pierwszego, także no naprawdę całkiem ciekawie. No i oczywiście w tym karnecie może się pojawić bardzo dużo rzeczy, choć głównie myślę, że będą to właśnie jakieś rzeczy z tych reskinów, które wam oczywiście pokazałem, bądź też coś, co powiedziałem, przykładowo właśnie reskin całego karnetu sezonu piątego, bądź też ogólnie będzie to mniejszy karnet, taki na przykład jak, nie wiem, były kiedyś 70 stopni, no i właśnie w tym karnecie będą też jakieś takie skiny, wydaje mi się, że bardziej zreskinowane. Patrząc na to, że starter pack, który jest już potwierdzony, jak i przy okazji ekipa, są to reskiny właśnie starych skinów, czyli między innymi właśnie Anioła Miłości, czyli tego ziomeczka, tylko że w wersji ognistej, jak i przy okazji nowa wersja hybrida. Także no, wydaje mi się, że te skiny z następnego sezonu też w większości będą reskinami, jeśli chodzi o karnet bojowy, więc myślę, że naprawdę całkiem spoko. Oczywiście jak będziemy mieli jakieś nowe informacje na temat karnetu bojowego, bądź też czegokolwiek związanego z sezonem piątym, to was od razu o tym poinformuję tutaj na kanale. No i jeżeli chodzi o inne nagrody, no to zapewne też otrzymalibyśmy jakieś po prostu rzeczy takie czysto karnetowe, typu jakieś ekrany wczytywania i tak dalej. I kto wie, może po bardzo długim czasie wreszcie zostaną do nas dodane breloczki do broni, nie mam pojęcia, może się to wreszcie wydarzy, bądź też powróci bardzo fajna opcja, czyli tak zwane zabawki. I kiedyś mieliśmy takie zabawki, przykładowo właśnie w postaci emotki mogliśmy na przykład zdobyć piłkę do nogi, bądź też właśnie takiego golfa, także kto wie, może też będą właśnie takie po prostu zabawki, na przykład jakaś rzucana piłka czy coś, według mnie to było mega fajne, więc kto wie, może to się pojawi, no ale ze wszystkich nagród to tak czy siak myślę, że głównie, no, że tak powiem, liczą się chyba te skiny, no bo te niektóre ekrany wczytywania i tak dalej są takie tak czy siak słabe. No cóż, to już by było na tyle. Przypominam, że co, jak będzie coś nowego, to was o tym poinformuję i subujcie kanał z dzwonkiem, bo w następnym sezonie będę miał dla was do rozdania karneciki. Ale to warto mieć ten dzwoneczek. Trzymajcie się, yo!